Hej, cześć, witajcie, ja nazywam się Melcioks, a to jest piąty odcinek serwera NightVision. W tym odcinku, jak już ostatnio wspominałem, będziemy robić odnawialną farmę energii, mogę tak to nazwać, z solarów oraz windmillów. Mamy tutaj przygotowane, jak to się robi. W taki sposób możemy zrobić sobie elektryczny wind generator. A oprócz tego przygotowałem tutaj, nie tutaj, w międzyczasie sobie zrobiłem przepalarkę taką szybką, bo nie chce mi się cały czas uzupełniać. To tam ktoś mi wspomniał, żebym za item konduitów zrobił, to zrobiłem. Trochę powiększyłem mur, ale to jeszcze nie mam pojęcia, czy w ogóle uda mi się skończyć to do końca edycji, ale mam taką nadzieję. Zrobiłem bacona i w sumie więcej nic, bo na dole dołożyłem kilka maszyn, o. Więc więcej się tutaj nic nie zmieniło. No to tak, bierzemy itemki. Tak to wygląda. Nagrywam to o takiej porze, w której jest no dosyć dużo ludzi, więc mogą zdarzać się lagi i to nie od mojej strony. Więc tak, jakoś to musimy ułożyć. Tutaj w ogóle jak ruiny wygląda, ale więc tak. Tak. Ja nie chcę tego, ja chcę to ułożyć. W ogóle one były chyba kradzione, bo to jakiś właściciel jest podejrzany o owner. Dobra, tak. Raz, dwa, trzy i to tutaj, tak? Nie, nawet mógłbym o jeden. O. Git i tu. Mamy trzy i teraz tutaj. Ja bym tak dał? Tutaj nie rady. Ale tu już mogę. I tu mamy trzeci, znaczy szósty już. I to musimy podłączyć kabelkami do mojego głównego układu, czyli do tego kabla. Ale to zrobimy w taki sposób, aby wszystko było pod ziemią. Ta łopata jest trochę za szybka, więc staram się nią klikać pojedyncze razy, ale nie wychodzi mi. Ok. I robimy to prosto w dół, więc... Nie, w sumie mogłem... Dobra, niszczymy to łapką, ponieważ łopatą było za dużo, za szybko zniszczyłbym. W sumie niepotrzebnie ten rów wykopałem. Mogłem wszystko w taki sposób połączyć. Dobra, tutaj.
Ogólnie jak ktoś będzie chciał napisać, że są lepsze rzeczy do wydajności, ale ja to w jakimś stopniu już nie robię po to, żeby mieć jak najwięcej energii, z tego powodu, że mam reaktor i stać mnie dzięki Łukaszowi na nawet drugi reaktor do zbudowania, więc energii mi nie mam jakichś ubytków ani zapotrzebowań. Więc tak, jak to się nazywało, to było fluid jaki... Okej. I gdzie to mamy? O. Tutaj Łukasz miał dosyć mało ich, więc będę musiał chyba albo je sobie dorobić, albo sobie je dorobię, albo będę innych używał, które są mniej wydajne. Ale w sumie tutaj mówię, na wydajności mi nie zależy aż tak bardzo. One w ogóle... O, wyjście 200. Ok, i tutaj mogę ładować przy okazji sobie przedmioty. Na przykład takie budki, które mam, jak widziałem, bo jetpacka chyba nie dostałem w spadku. Po bezdomnym. Więc tak, mamy tutaj już podłączone praktycznie wszystko. Szkoda, że one się nie obracają. A w sumie powinny. Max output production. Bo są ogólnie jakieś kilka rodzajów mam ich. Dobra. I tu bym chciał kilka wiatraków ustawić, ale wiatraki mogłyby być ustawione w stronę mojej działki bardziej. Tutaj wyrównamy trochę. Później zarośnie i przyjdziemy z mączką, aby trawa wrosła. Więc tak. Jeden. Nie, dobra, bo one na siebie w jakimś stopniu nachodzą, to muszę... Dam na przykład 3. I tu. Tylko tutaj jeszcze drzewo mi przeszkadza. Okej. I tu podrównam. Może z tą łopatą to jest tak szybka robota. No i jeszcze mi zostały tutaj 3. I tutaj ustawimy też takie, żeby było symetrycznie w miarę. I okej.
I też musimy wykopać, aby połączyć wszystko z energią, ale to tak. I jest w obecnej chwili lag serwera, bo no dzisiaj przez pół dnia praktycznie serwer był wyłączony, bo coś tam się działo, ale na szczęście właściciel ogarnął to, zdążył. No i też już były spekulacje, że serwer został wyłączony z tego powodu, że będzie nowa edycja, ale jednak nie. Mam nadzieję, że jeszcze potrwa ta edycja z tydzień, dwa. Naprawdę by było świetnie. Może i tak już jestem jeden z bogatszych, ponieważ już naprawdę dużo mam. Ale no chciałbym się jeszcze pobawić tutaj, bo jest świetna zabawa dla mnie. Nagrywając to dla was i budując jakieś mechanizmy, o których nawet nigdy nie miałem pojęcia. Więc tak. Okej. Tutaj i tutaj. I mam zamiar zrobić tu jakąś duszkę wokół tego. A to produkuje w ogóle jak to wygląda. Output 380 energii. A to się jednak nie rusza. A miałem nadzieję, może jest jakaś możliwość. Okej. Dobra, nie mam pojęcia, jak to działa, w jaki sposób. Wszystko odłożymy do układu. Tutaj, tutaj, tutaj i sobie ułożymy jakiś ekwipunek. Czy ja mam coś jeszcze w... Ojej, tu mam strasznie dużo przedmiotów. Dobra, więc... Nie wygląda to jakoś świetnie. Szkoda, że to nie są większe trochę panele, bo mam dosyć dużo miejsca, a fajnie to by wyglądało. Ale te wiatraczki spoko wyglądają. Tylko szkoda, że ich nie da zatrzymać. A coś się dzieje, jak wlecę? Nie, nic. Jak to wygląda? O, w ogóle lewituje. Ale dobra, gites nawet wygląda. I cała ta energia stąd, jakby ktoś nie wiedział, idzie tutaj. Już w sumie i tak jest, bo to są małe ilości energii. Ale wszystko jest połączone z tym miejscem. Poprzez ten kabel, który idzie w tamtą stronę. Mamy jeszcze marmur? Mamy. Więc można to już zalepić. Ok.
Dobra, tu jeszcze możemy uzupełnić, bo sufit nie mam pojęcia jeszcze, z czego zrobię to, ale chcę, aby pasowało to pod całe te pomieszczenie. Temu chyba z tych stone bricków zbuduję to. Ale jeszcze daleka droga mi do tego. Więc okej. Okej. Dobra, mamy to. I nawet spoko to zaczyna wyglądać, jakbym więcej miał maszyn, to by już całkiem świetnie to wyglądało. Ale maszyny to jeszcze mam kilka z Thermal Expansion, czy Thermal... Chyba tak to się nazywa, Thermal Expansion. Thermal Expansion, dobrze powiedziałem. Chcę kilka zrobić sobie maszyn, ponieważ jeszcze są mi potrzebne, a Łukasz nie miał tych itemów, które mi są w tej chwili przydatne i potrzebne. Więc będę musiał je dorobić, może przy następnym odcinku, może poza odcinkiem. W tej chwili staram się poza odcinkami ogarnąć tą działkę, żeby nie robić tego na odcinkach i ten mur w końcu skończyć. Już jest nawet drugie wyjście przygotowane pod robotę, więc dobra. Jak chcecie więcej odcinków, komentujcie, lajkujcie, cześć!